Cześć wszystkim, witam serdecznie. Dzisiaj tak na szybko chciałbym wam powiedzieć taką informację właśnie z Fortnite'a, że jeśli macie spadki FPS-ów, jak ja na przykład właśnie przed chwilą miałem, oto może, to jest po prostu normalna rzecz, nie przejmujcie się, coś jest z waszym komputerem czy coś, ale po prostu w patchu, który wszedł dzisiaj, czyli jeden z większych patchy do sezonu 10, bardzo dużo osób ma coś takiego, że ma stałe FPS, przypuśćmy tak jak ja, no 200, 160, 240 jest ok. I nagle w sekundzie na spada wam na dosłownie sekundę, czy tam nawet pół sekundy, FPS-y wam spadają do na 20, 16, 30, do jakiejś randomowej, bardzo niskiej liczby. Jest to normalna rzecz, dlatego że coś po prostu prawdopodobnie im nie poszło w patchu. No i z tego powodu właśnie są takie dropy. Co z tym zrobić? My jako gracze raczej nic nie możemy zrobić, jedynie co zachęcam, to możecie sobie kliknąć Escape, uwagi i możecie sobie wejść w uwagi i napisać im po prostu do Epic, że są takie spadki i żeby coś z tym zrobili. Wydaje mi się, że prawdopodobnie i tak z tym coś zrobią, dlatego że bardzo dużo osób pisze o tym na Reddicie, czyli po prostu na takim największym forum tej gry. I nie wiem, jeśli chcecie po prostu jakoś pomóc jeszcze w tej sprawie, no to możecie właśnie też tam polajkować te posty na Reddicie wszystkie, jakiś swój komentarz dodać, albo wysłać uwagę przez grę. To jest dosyć standardowe z tego, co zauważyłem, te spadki FPS-ów, dlatego że praktycznie co albo dużą aktualizację, albo nowy sezon, jakaś część graczy po prostu ma te spadki i tutaj niestety nic się nie da poradzić. Oni przeważnie po jakimś, nie wiem, dniu czy dwóch wgrywają jakiś hotfix na serwer, który to naprawia. Generalnie też właśnie to jest tak, że nie każdy ma te spadki, bo na przykład właśnie część moich znajomych ma, a część nie. Także to już bardziej nie wiem, od czego zależy, ale to jest po prostu randomowe. Część streamerów też ma takie spadki. No i niestety to bardzo utrudnia grę, dlatego że jeśli po prostu, nie wiem, macie 200 FPS-ów stałe i wam nagle spadnie do 20, nawet na ten pół sekundy i wam przytnie, no to może na zwykłej gierce się nic nie stanie, no ale już na arenach to się stanie i was mogą zabić. Dlatego właśnie jeśli macie takie spadki, to po prostu polecam poczekać z Fortnite'em, aż to naprawią. No i tyle. Jeśli macie jakieś pytania czy coś, śmiało piszcie w komentarzach, a ja na pewno się do każdego pytania jakoś ustosunkuję. Dziękuję wam za uwagę, to było na tyle. Trzymajcie się, cześć!